Tak naprawdę najlepszym miejscem na to, żeby spędzić Boże Narodzenie dla Chilijczyka w upalnym lecie, jest patio albo jego ogródek, gdzie jeżeli ma basen, no to wiesz, siedzi się nad tym basenem z ogromnym arbuzem, łyżeczką w dłoni i tego arbuza tą łyżeczką jesz. To jest po prostu dla mnie kwintesencja Bożego Narodzenia w Chile, co brzmi bardzo egzotycznie, bardzo sympatycznie, ale tak jak mówię, ja, ja raczej za tym śniegiem wtedy tęsknię. <laughs>
Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Przebojowa Polka. Tym razem spotykamy się tutaj z Moniką Trętowską, aby porozmawiać z nią o tym, jak wyglądają święta Bożego Narodzenia w Chile. A Monika Trętowska jest autorką bloga o Chile Tresvodka. Jest także autorką książki Chile dalej być nie może. Jest dziennikarką radiową, podróżniczką oraz przewodniczką po Chile. Witam Cię, Moniko.
Dzień dobry, buenas, buenas tardes już u mnie, tak. <laughs>
Może zacznijmy od tego, Moniko. Jaka jest w ogóle pogoda w czasie świąt Bożego Narodzenia w Chile? Czy tam, bo wtedy chyba jest tam lato, czy nie?
Tak, jest zupełnie odwrotnie niż w Polsce, więc to samo w sobie już jest ciekawe, bo tu jest środek lata. Jeżeli jesteś w Santiago, to to jest środek upalnego lata, więc mamy trzydzieści siedem trzydzieści osiem stopni, żar leje się z nieba, wszyscy chodzą, wiesz, w sukienkach, klapkach, japonkach, shortach, więc zapomnij tutaj o, o, o kożuchach i, i szalikach, więc też wiesz, taki ten Mikołaj w kożuchu, który też tutaj stoi, ta choinka tak niby oprószona tym śniegiem, no trochę tutaj nie pasuje, nie jest zbyt logiczna, ale też, też to jest w Chile. Więc ta pogoda sama w sobie jest już pewną atrakcją dla kogoś, kto nigdy w lecie nie spędzał Bożego Narodzenia, no, dla Polaków, tak, dla Polek, Polaków, bo my jednak to Boże Narodzenie kojarzymy z tym zimnym śniegiem i, nie wiem, grzańcem <laughs> później w domu czy w jakimś barze, więc tak, to, to jest zupełnie coś innego. I z jednej strony, tak jak mówię, to jest ciekawe doświadczenie, na pewno warto coś takiego przeżyć, ale z drugiej strony powiem Ci, że ja zdecydowanie bardziej wolę Boże Narodzenie w Polsce i, i mamy bardziej, dużo bardziej rozbudowaną tradycję i też bardziej zakorzenioną też z racji historii kontynentu i, i, i długości jakby no nasz, naszego katolicyzmu, a, a katolicyzmu tutaj w Ameryce Południowej. Więc tak, to są zupełnie dwa różne doświadczenia, przede wszystkim pogodowe, tu masz rację.
My na swoim wigilijnym stole mamy dwanaście potraw.
<laughs>
A powiedz mi, co Chilijczycy jedzą w święta Bożego Narodzenia? Czy mają jakieś swoje tradycyjne potrawy chilijskie, świąteczne?
Mhm.
No tutaj wrócimy znowu do tej pogody, bo tak naprawdę najlepszym miejscem na to, żeby spędzić Boże Narodzenie dla Chilijczyka w upalnym lecie, jest patio albo jego ogródek, gdzie jeżeli ma basen, no to wiesz, siedzi się nad tym basenem z ogromnym arbuzem, łyżeczką w dłoni i tego arbuza tą łyżeczką jesz. To jest po prostu dla mnie kwintesencja Bożego Narodzenia w Chile, co brzmi bardzo egzotycznie, bardzo sympatycznie, ale tak jak mówię, ja, ja raczej za tym śniegiem wtedy tęsknię. <laughs> I poza tym arbuzem i tym basenem to, to robi się grilla. Chilijczycy uwielbiają grillować, to jest ich sport narodowy, jak ja zwykłam mówić, więc robi się grilla dla rodziny, zwykle to jest właśnie grill w ogródku i je się mięso, właśnie to też jest duża różnica a propos Bożego Narodzenia w Polsce. Jeżeli, no, no może być czerwone mięso, ale powinien być indyk, to jest taki, taki powiedzmy typowy, typowe mięso na, na Boże Narodzenie. Nie mają właśnie, wiesz, specjalnych dań, tak jak u nas, że jest dwanaście, że robisz je tylko w tej dacie, że cały rok tego nie jesz i czekasz na, na te, na te święto tak z utęsknieniem, bo zjesz na przykład, nie wiem, ten makaron z makiem. Tutaj nie, tutaj robi się po prostu grilla i, i taką bardziej uroczystą kolację z jakimiś, nie wiem, ulubionymi sałatkami danej rodziny. Właśnie jest mięso, ryż, jakieś sałatki, ziemniaki. Może, może wystawi się, wiesz, ładniejszą zastawę, może się te, troszkę ładniej ten, ten, ten stół nakryje, będzie ta choinka, ale to nie jest tak, że mają jakieś specjalne przyprawy. Raczej takie właśnie ulubione dania danej rodziny, podanie, podane nieco bardziej elegancko, więc to jest troszkę może rozczarowujące, ale z drugiej strony są takie małe akcenty, jeżeli chodzi o, o akurat bardziej może deser i te, te, te rzeczy towarzyszące jedzeniu, czyli desery i napoje. I tutaj jest, jest pan de Pascua, czyli taki dosłownie tłumacząc chlebek bożonarodzeniowy, ale to jest bardziej takie ciasto przypominające mi piernik. I to jest pewnie dlatego moja ulubiona <laughs> rzecz, jeżeli chodzi o Boże Narodzenie, dlatego że też ten pan de Pascua pochodzi z Niemiec, przy, przybył do, do Chile z Niemiec, więc te smaki są troszeczkę bardziej podobne. To jest właśnie taki trochę piernikowaty smak. I to pomimo tego, ten, ten pan de Pascua jest w sklepach i w supermarketach przez cały rok, to kupuje się go tylko wtedy. I ja, jako że mi to przypomina Polskę i ten świąteczny smak, i ja w ogóle lubię piernika, to, to ja go czasami kupuję w, w ciągu roku i wtedy tak się nawet ci sprzedawcy na mnie dziwnie patrzą. A, to jakaś cudzoziemka, ona nie, nie, nie łapie, nie czai, że to jest Boże Narodzenie, tylko na Boże Narodzenie. Tak samo moja chilijska rodzina jakby nie, nie rozumie, jak można pan de Pascua kupić w innej dacie. Więc to mi pokazuje, że rzeczywiście to jest coś bardzo bożonarodzeniowego. No i jeszcze jest coś takiego jak małpi ogon, <laughs> czyli cola de mono. To jest taki napój na bazie mleka, kawy Może być też z brandy, z jakimś alkoholem, z pisco. Taki właśnie likier kawowy, który też mi troszkę przypomina smaki europejskie. Ja myślę, że w święta właśnie szukam troszkę wspomnieniami Polski, tak teraz jak się słucham, to też, też o tym myślę. I ten likier serwuje się też tylko w Boże Narodzenie, pomimo tego, że jest dostępny w niektórych restauracjach i też jak go proszę, bo ja bardzo lubię takie kawowe właśnie napoje, jak go proszę w innej dacie, to kelner się trzy razy pyta, czy ty wiesz, co zamawiasz i czy na pewno cola de mono, ty to chcesz ten małpi ogon? Tak, tak, ja lubię małpi ogon. Więc dopiero mi tak za trzecim razem, jak się upewnią, to przynoszą. Więc to by były takie dwa akcenty typowo bożonarodzeniowe, które myślę Polakom by zasmakowały. Zresztą ja jak jadę teraz na Boże Narodzenie do Polski, to bardzo często to przywożę. Są takie esencje też, które można kupić, żeby zrobić ten likier i, i w mojej rodzinie bardzo się przyjął. <laughs>
My pod, pod choinkę w czasie świąt śpiewamy kolendy. A powiedz mi, co śpiewają Chilijczycy w czasie świąt?
Wiesz co, nie chcę powiedzieć nic, ale tu nie ma takiej, <laughs> takiej rozbudowanej tradycji kolęd. Są kolendy, myślę, że w takiej bardziej klasie, klasach, klasie bogatej, w rodzinach, które należą do, do tej jakby części społeczeństwa, które bardzo często podkreślają swoje europejskie korzenie, że właśnie, nie wiem, mają niemieckie korzenie, czy włoskie, czy, czy brytyjskie, to tam trochę się może bardziej kultywuje te kolendy, które przybyły tutaj z Hiszpanami, ale no jeżeli ktoś idzie do, do, do kościoła na tak zwaną pasterkę, tutaj to się nazywa Misa de Gallo i nie jest o północy, jest, jest trochę wcześniej, też zależy od miasta, o której godzinie. Ona też nie jest tak bardzo popularna jak w Polsce, dlatego że no u nas jest taka tradycja, że ta, że ta pasterka jest o dwunastej i jest tak, wcześniej też zaczynamy kolację, czy taki obiad późniejszy, jest czas na prezenty i później idzie się do, do kościoła, to tutaj um, wigilijną um, kolację je się dopiero tak bywa, że dziewiąta, dziesiąta wieczorem, bo to też jest dzień pracy, Chilijczycy w ogóle jedzą późno kolację, więc i to jest ten czas, kiedy też jest ta pasterka, ta misa de gallo, więc tutaj trzeba wybrać, czy iść do kościoła, czy usiąść i zjeść. No to Chilijczyk zawsze wybierze usiąść i zjeść. <laughs> Tutaj życie się toczy wobec, wokoło jedzenia. Więc tak, więc jest, więc jeżeli ktoś pójdzie do kościoła, to tam oczywiście są kolendy, ale w domu raczej, raczej się nie śpiewa, przynajmniej ja nie mam takich doświadczeń.
A ciekawa jestem, co Chilijczycy znajdują pod, pod choinką jako prezenty. Czy są jakieś takie utarte prezenty, które się daje pod choinkę, wiesz, no w Polsce to różnie bywa. Skarpety, szalik, czapka, książki, płyty. A czy, czy u nich są jakieś takie typowe prezenty podchoinkowe?
Skarpetki. <laughs> Zawsze się śmieję. I piżama. O! <laughs> Ja chyba piżam mam ze dwadzieścia, bo co, co, co roku dostaję nową, nowe piżamy pod, pod choinkę od, od teściowej. <laughs> Z ogromną oczywiście miłością jej. To są też bardzo przydatne prezenty. Tak, chyba tutaj nie zaskoczę Cię niczym, to, to zwykle też, oczywiście zależy to od zasobności portfela i czy to są bardziej symboliczne rzeczy, czy ktoś może sobie pozwolić na coś więcej, ale z takich typowych prezentów to rzeczywiście będą skarpetki, piżamy, jakieś szaliki może nie, bo tu nie jest aż tak zimno. No bywają jakieś koszule, wiadomo, krawaty, ale no i książki, płyty, tak. Myślę, że tutaj jednak jest dosyć tradycyjnie i i perfumy może w tych bogatszych też kręgach towarzyskich, ale to raczej są takie tradycyjne, tradycyjne prezenty jak w Polsce.
I moje ostatnie pytanie. My mamy łamanie się opłatkiem, mamy sianko pod, pod obrusem wigilijnym. Czy Chilijczycy mają jakieś takie swoje typowe wigilijne tradycje, takie, których nie znajdziemy w innym kraju, ani w ogóle w innym kraju Ameryki Południowej?
No właśnie chyba nie. Wiesz, to jest to, o czym zaczęłam mówić na początku, że ta Wigilia w Chile jest dosyć prosta. Tak, oni nie, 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 nawet do tej daty za bardzo się nie przywiązują. To nie jest ta data, gdzie my w Polsce no, rzeczywiście czekamy w pewnym sensie cały rok, bo to jest taka specjalna okazja, gdzie wszyscy się spotykają, gdzie przemierza się oceany, w moim przypadku dosłownie, żeby w ten akurat dzień być i żeby przełamać się opłatkiem i to jest taka naprawdę rodzinna, um, rodzinna data. I, i nawet ktoś tam się czuje źle, jak nie może, nie może być, czy, czy rodzina może pokręcić nosem, że o, w Wigilię akurat y, robi coś innego. To w Chile wydaje mi się, że to też wynika z tego, że oni się na co dzień spotykają jako Latynosi bardzo często. Wiesz, tu jest co niedzielę pełny dom, bo, bo jedzie się do teściów i z dziećmi, i z wnukami, więc w moim przypadku na przykład no niemalże co niedzielę obiad rodzinny to jest dwa, od dwunastu do dwudziestu osób. Więc oni na co dzień spotykają się bardzo często, na co dzień do siebie dzwonią. Więc to, że, że w jednej sobocie czy niedzieli kogoś nie będzie, to nic nie szkodzi, bo i tak um, spotkamy się za tydzień. I myślę, że to też są też odległości chilijskie, o których trochę um, no można by było długo opowiadać, ale to jest bardzo długi kraj i też bardzo nierówny, nie, nie, nierówny pod względem społeczno-ekonomicznym, więc też nie każdej rodzinie łatwo jest się przemieścić, bo to są takie odległości, że musisz wsiąść w samolot, tak, i lecieć pięć godzin na przykład, albo wsiąść w autobus i jechać piętnaście godzin.
Też drugi dzień świąt jest pracujący, więc tu jest plus dla Polski. <laughs> dwudziestego szóstego idzie się do pracy, więc tak naprawdę nie ma tak dużo czasu, żeby przemierzyć te piętnaście godzin autobusem w jedną stronę, spotkać się na jeden wieczór i wrócić piętnaście godzin znowu z powrotem na północ czy południe. Więc myślę, że ta geografia też tutaj ma znaczenie. Ale myślę, że przede wszystkim tak, to jest ta krótsza, krótszy, krótsza historia katolicyzmu, więc oni nie mieli też czasu rozwinąć aż takiej tradycji jak nasza, z tym siankiem, pierwszą gwiazdką i tak dalej, o której ja im bardzo chętnie opowiadam i oni po prostu mają otwartą buzię, że my mamy takie szczegóły, których pilnujemy i które rzeczywiście są dla nas ważne. I, i że oni się po prostu spotykają na co dzień, więc to jest po prostu bardziej uroczysty grill. Jeżeli ktoś nie może, to, to za tydzień się spotkamy znowu.
To jak sobie Chilijczycy życzą wesołych świąt Bożego Narodzenia?
Feliz Navidad!
Moniko, więc Feliz Navidad.
<laughs>
Życzę Ci zdrowych, spokojnych świąt i jak najszybszego spotkania z bliskimi w Polsce.
Dziękuję bardzo. A jeżeli ktoś by, chciałby spróbować świąt po chilijsku, to zapraszam do mnie na bloga na, na tresvodka kropka com. Tam jest przepis na cola de mono, na ten małpi ogon. <laughs> Można sobie zrobić w domu. <laughs>
Dziękuję Ci bardzo.